Siema, dzisiaj znowu pieńki do wyrywania. Tym razem tuje 30 parę pieńków. No myślę, że w ciągu godzinki to ogarnę. Wiesz, nie wszystko ci wytrząsę, nie? Bo to korzeni jest dużo, bo zobacz. No.
Nie, to wiadomo, nie? Tylko może mi na górkę to...
Ja później założę tą szeroką łyżkę, to ci trochę to wiesz, podrównam, nie? Ile będzie się dało, jak nie, to będziesz musiał nawieść trochę.
Okej, dobra.
Trochę wytrzęsiemy. No myślę, że to nawet chyba szybciej pójdzie, bo...
No.
Myślę, że chyba szybciej niż w godzinę to zrobię.
Znaczy fajnie, widzę, że fajnie wychodzi.
Nie, bo tu ja wiesz, nie ma głęboko korzeni.
Ale ma szeroko rozrośnięte, nie?
Szeroko mają, nie?
I to ciężko się wyrywa. Tak jak...
Bo tamto, co mówiłeś, to jakiś dziki krzak był, nie? No to tam
O, może jest.
To tak jak ci mówiłem, nisko i ten, bo żebym ci fundamentu nie wyrwał.
Tak, nie, mówię.
Bo korzenie pewnie poszły już pod, bo to nawet takie miarę...
Tak, bo to widać, to nawet zobacz, siatkę muszę rozproszyć siatkę, żeby to ogarnąć. Bo tam się
No sprawnie idzie.
Nie, tam.
Co do kciuka, no to muszę poczekać gdzieś dopiero w połowie kwietnia albo końcówka, może będzie kciuk, bo kontaktowałem się z gościem, który robi te kciuki, no i wszystko mu się wysprzedało i na chwilę obecną nie ma, no i tam się produkują. Myślę, powiedział mi tak połowa kwietnia, końcówka kwietnia powinien być kciuk dostępny, to myślę, że jak tylko będzie miał, to ma do mnie dzwonić. No to wtedy od razu zamawiam. No i będziemy montować, nie? Coś tam też na pewno nagram, bo to będzie taki zestaw z uchwytami, które do ramienia trzeba przyspawać.
Dobry. Ale idzie tu robota, tam jeszcze wyrówna. Tak, trawnikiem to wyrówna, tak. A ten kijem ja już denerwowałem.
Najgorsze te drzewa.
A to szatański drzewa. No to podobno czytałem o tym w ogóle, że to jest tak niezdrowe to drzewo kija. Niezdrowe.
Mam znajomego spawacza, no to mi to przyspawa do ramy,
No właśnie. No właśnie.
do ramienia.
Tak.
Tylko będę musiał jeszcze dołożyć, chyba dołożyć tutaj na to wyjście, co mam hydrauliczne, zawór kurowy z rozdzieleniem na dwa, żeby mieć łyżkę cały czas podpiętą, hydrauliczną, żeby można było nią robić i chwytak, żeby też był cały czas po prostu tylko będę sobie zaworem kulowym zmieniał, czy używam łyżki, czy używam chwytaka w danym momencie. No bo dodatkowej linii tutaj to się nie opłaca instalować, bo to za duży koszt będzie.
Oni wiosny będą całe robić, tak?
I to takie rozwiązanie, wydaje mi się, że to będzie najlepszym rozwiązaniem. Taki temat.
I tak to się chyba zrobi. A wtedy podjadę, żeby mi to przyspawał porządnie do ramienia. A co do ceny, no to taki chwytak gdzieś w granicach, jeśli są tylko dwa uchwyty do montażu, 1600, a jak po prostu jest na takiej już płycie, którą przyspawujecie, całą płytę do ramienia, ale to bez sensu jest, mi się wydaje, lepiej te uszy tylko przyspawać, które trzymają siłownik, no to z tą płytą 1800 taką, no tak kawał blachy, do tego są uszy do siłownika i tą blachę całą się przyspawuje, a tak to tylko uszy przyspawam i myślę, że to wystarczy. No właśnie do takich rzeczy to chwytak by był bajka, nie? No i właśnie czekam, aż produkcja naprodukują, bo no na razie nie mają nic. Czekał na materiał i miał robić. No to od razu wam pokażę montaż, no i gdzieś go tam od razu staram się przetestować. No i na koniec wam powiem, ile taka przyjemność kosztowała, ile czasu mi się zeszło, ale no myślę, że razem z wyrównaniem trochę tutaj tej ziemi to mniej niż godzinkę. Taka precyzyjna robota, bo przy fundamencie jest. Właśnie ciekawe, czy on się nie, ta tuja nie wrosła. Sprawnie idzie, będzie moment po robocie. Takie roboty to ja lubię, o. Fajnie, sprawnie, szybko idzie. Trochę to wytrzepę. No teraz to kciuk zdał egzamin, bo bym przytrzymał, wtedy mógłbym to trochę lepiej wytrzepać z tej ziemi. Ale no Jeszcze nie mam, no czekam na ten kciuk. Jak będzie się sprawował fajnie, no to wam wtedy dam namiary na gościa, który to będzie mi robił. Znaczy no robił, no, od którego kupuję, bo on właśnie tam produkuje kciuki, łyżki, takie rzeczy. Tu też jakieś takie te tuje mocno nie siedzą, ale te korzenie mają takie bardzo rozłożyste, że tak powiem.
To podjadę na moment do sklepu po sól, bo tam taki jeden korzeń był właśnie tego innego, nie? To bym to zasypał. Ty to urwałeś.
Ale to ten od korzenia nie odbije, nie, to wiesz, z pieńka nie zawsze odbija, jak pieniek jest, a z korzenia
Nie urośnie? Nie, nie odbije. Dobra, to chuj, to nie będę tego ten. Bo chciałem...
nie, nie, to z korzenia ci nie odbije, nie? No powiem wam, że coś tam się robi. Coś tam tej roboty jest, no zawsze mogło być więcej, ale coś tam powoli idzie do przodu.
Na GoPro ciągle nagrywasz.
Co?
Na GoPro ciągle nagrywasz.
Nie, tu jest takie przyjemne do rwania, bo to trochę korzeni nie ma, wiesz, głęboko.
Widzisz? No tam gdzieś jedno to drzewo, miałeś problem, ale to było właśnie to coś ala tego, tylko mniejsze.
No tak, ale to przy fundamencie, nie? To też trzeba uważać, bo tak to wiesz, normalnie to ja korzeń rozkopuję Koła, co mogę zerwać łyżką, to zrywam, to chyba, że wiesz, tak?
No, Czyli odcinasz go od tego.
Chyba że taki korzeń się trafi, no to nie zerwę, bo tam mała jest i wyciągam cały, nie?
No. No nie.
Bo przeważnie tak się buduje, no to tam wiesz, widzisz, to więcej jest pod trawą tych korzeni niż głęboko, nie? Od tej strony, bo tu już trochę ciasno, choinki są. Próbować go?
Możesz spróbować, ale wątpię.
Ty, powinien pójść.
Tak.
Nie, niech leży. Dobra, trzeba go podciąć, bo fundament się rozwali, nie? Solą posypiesz, to zgnije. I zaraz biorę tutaj łyżkę tą szeroką. Trochę podrównam. No i po robocie. Jeszcze przewiozę tutaj w jedno miejsce te korzenie. To tu gdzieś? Też nie chcę tą łyżką ci tu po trawie, bo ci trawę zniszczę, nie?
Dobra, dobra.
No i co, tutaj jeszcze troszkę podrównam to mniej więcej, bo tak grabkami tu będzie musiał sobie popoprawiać. No i ziemi przede wszystkim trzeba dowieść, bo jest teraz trochę nierówno. Ile mogę, to tak z grubsza coś tu postaram się podrównać. Ale no widzicie, to nie ma z czego. Trzeba najpierw trochę ziemi jeszcze dowieść i dopiero coś tu podrównać. Tak mniej więcej, tylko podrównam. <clears throat> Pakuję się i jadę. A może będzie tutaj jeszcze elewacja do mycia, to bym wam pokazał.
Ale to muszę przyjechać, zrobić próbę na ścianie, pomierzyć ile metrów, podać jakąś cenę. No dobra, to by było wszystko. Zaraz wam powiem, ile mi się zeszło. No taką dobrą, dobrą godzinkę. Liczyłem troszkę mniej, ale tutaj troszkę doszło tego przewożenia. To wszystko na jedną kubkę przewiozłem. Te tujki. No z tym się trochę zeszło. No i za takie robótki do 2 godzin plus dojazd. No ale że tutaj dojazdu to prawie praktycznie nie miałem, bo tam parę kilometrów tylko podjechać. No to za takie roboty do 2 godzin biorę 5 stów, no.
Ile?
Wiem, że tam w innych rejonach macie większe, takie minimum, które bierzecie, ale no po prostu tu w moich okolicach jest tych kopareczek trochę i był taki czas, że trochę więcej mówiłem, to ludzie się krzywili, nie chcieli brać i no na tą chwilę biorę tyle. Oczywiście netto to jest cena. Tak by to wyglądało. Także do następnego.